Siema, z tej strony Sandal, witam was w kolejnym odcinku. Już dzisiaj wbijemy swój drugi tytuł, czyli Bulldozer. Jest naprawdę blisko, ponieważ brakuje nam 120 punktów, czyli dwóch gierek. I mam nadzieję, że uda nam się to dobić jak najszybciej i będzie to mój drugi tytuł, to jest wow. Ale dobra, zagrajmy sobie pierwszą gierkę. Ja mam pasę 8 winów, nie? Mam nadzieję, że tutaj nie zrobię czegoś głupiego, bo mam pasę 8 winów i żal mi by było to stracić. Ogólnie wbijam to na starciu trio, a więc naprawdę G. I nie wiem, jest giga fajnie. Naprawdę, myślę, że polecę po 30 rangę, ale tak szczerze nie wiem, czy mi się uda, bo to już będzie moja druga próba po tą 30 rangę. I naprawdę będzie ciężko, tak, tą 30 rangę dobić. A więc wydaje mi się, że jej nie dobiję, zobaczymy, może na dniach pojawi się odcinek, gdzie wbijam 30 rangę na bólu, może nie, zobaczymy. No i co? Lecę z giereczką, nie? Jakiś mocny kit na mnie skoczył, nie? Przysięgam. Bull ma takiego dipsa na blisko, że to jest powalone. Ogólnie w starciu trio jest ciężko przegrać, nie? Bo tylko czwarta drużyna dostaje minus, trzecia dostaje minus 3 i jest to jako remis liczone, bo passa się nie traci, więc jest to ogólnie powalone. Dobra, mam nadzieję, że nie będziemy czwarci, bo to strasznie by zabolało, nie? 80 puch i mam 30 rangę, a jak będziemy czwarci, to będzie 70... Boże, 88. A więc byłby to pewien problem. Ej, dobra, jesteśmy top 2. Laścik i tytuł, laścik i tytuł, co się odwala, widzowie? Yo, 69 pucharków. 69 pucharków i 30 rank. Ja myślę, że to jestem w stanie wbić, nie? Ale niestety kolejna gierka nie była taka kolorowa. Nie wierzę. Dobra, stracona pasa, pięknie, nie? Masakra. Muszę ten tytuł wbić. Kolejną gierkę zagrałem z Pablo, ale też nie było zbyt dobrze. Dobra, to jest jakaś masakra, nie? Ja co chwilę ginę, nie wiem. Czemu tutaj Bulla wziąłem w ogóle? Powalone, nie? No i w tym momencie zginę i jesteśmy czwarci. No nie ma szans, nie ma szans, nie? Huh. O, dwie giereczki pod rząd przegrane. Byłem wkurzony i na pewno nie wyszło mi to na dobre. Dobra, jest masakra, nie? Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Mam nadzieję, że to wygramy. Mam wielką nadzieję, nie? Bo to dwie gierki pod rząd przegraliśmy. No to pozdro, nie? No pozdro. Obaj członkowie drużyny pokonani, jestem sam. Są cztery drużyny. No mam nadzieję, że to nie będzie czwarte, tylko trzecie miejsce. Dobra, jest trzecie miejsce. Ja walczę o drugie, nie? Bo to będę miał tytuł, nie? Tytuł na bólu. Nie, nie. Dobra. Trzeci last przegrany. No i w tym momencie jesteśmy niszczeni. No nie ma szans. Jesteśmy w rogu. Przegrywamy. Czwarty raz to będzie. Czwarty last. Nie wierzę. Czwarty last. Cztery lasty przegraliśmy, nie? To jest najgorsze wbijanie tytułu w moim życiu, nie? Wiem, że to jest mój drugi tytuł tak naprawdę, bo El Luchador jedynie wbiłem, a więc no nie jest to jakieś wielkie osiągnięcie, ale El Luchador chyba na ostatnim laściku wbiłem, nie? W ogóle El Luchador wbiłam lewą ręką, a tytuł do Bulla prawą. Dwoma tak w zasadzie, nie? Prawą.
Dobra, ej, mam nadzieję, że to wygramy. Ale niestety nie szło nam za dobrze. Dobra. Dwóch naszych teammateów żyje, w ogóle dwóch koltów, nie? To jest powalone. Nie, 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 piąty last, piąty last. Oh. Dobra, jesteśmy top 3. Jesteśmy w stanie to, realnym stanie to wygrać, nie? Jo, ej, dobra. Mega się stresuję, ale powinniśmy to wygrać. Mam taką nadzieję przynajmniej. I wtedy ktoś do mnie zadzwonił i nagranie się przerwało. Jestem w lobby, przegrałem którą? Piątą gierkę pod rząd? Nie wiem, nie? Ja czekam, aż wbiję ten tytuł, ale totalnie mi nie idzie. Z 10, ile miałem pasę? 8 gierek pod rząd, nie? A teraz coś takiego. Przegrałem, przegrałem, no pozdro. Ja nie wiem tak szczerze, czy ten odcinek wyjdzie. Czy ja w ogóle wbiję ten tytuł, bo ja już się powoli zaczynam poddawać, to jest taki drop puch, nie? Ale zmotywowałem się i dalej walczyłem o ten tytuł. Dobra, top 4. Damy radę, damy radę, tak? Okej. Dobra, cały czas top 4. Jeden członek zginął u nas. Wezmę tego cuba. Tego drugiego raczej nie, bo tam są. Dobra, powinniśmy to wygrać. Powinniśmy to wygrać. Na pewno top 3, ale zobaczymy, czy to wygramy. Finalnie, dobra, on ginie. O. Tam jest ten Buster. To jest masakra. Okej, tu jest Colt. Tą Piper trzeba zabić. Dobra, mamy 9 cubów. Znaczy ja mam, bo moi teammates giną. Strzel we mnie. Chcę mieć ulta, dobra. A nie, nie naładowało mi to ulta, bo był kraboburger. Ten power up to jest tak useless. Przysięgam, to jest chyba drugi najgorszy power up, nie? Dobra, top 3. Jest dobrze, jest dobrze. Wtedy miałem trochę inny głos, bo byłem bardzo zestresowany. Okej. Top 3 cały czas. Ej, dobra. Top 2! Mam tytuł! Co się stało? Dobra, mam tytuł. Oficjalnie wbiłem swój drugi tytuł. Tak jest, ej, dobra. To jest piękne. Zdobywasz poziom mistrzowski. Uwaga, buldożer. Tak jest, widzowie, mój drugi tytuł w całej mojej karierze Brawl Starsowej. 51 tysięcy pucharków. Jest to mój drugi tytuł, nie? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, a jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka, suba. Macie fajne linki, poklikajcie sobie w opisie. I co, ja się z wami żegnam. Siema, do następnego.